Chcę Wam opowiedzieć dzisiaj o tym, co dzieje się z kredytami, leasingami i naszymi pieniędzmi w dobie koronawirusa. Odniosę się do tych najbardziej pilnych spraw, jak tak zwane wakacje kredytowe, jak odnawianie finansowania, otrzymanie nowego finansowania, jak wygląda teraz sytuacja z rejestracją pojazdów i o przestępczości w internecie, na którą jesteśmy wszyscy narażeni i nasze pieniądze. A ja nazywam się Dorota Krajewska-Roszyk i jestem niezależnym doradcą finansowym. To znaczy współpracuję z wieloma bankami i firmami leasingowymi i zawsze wyszukuję najkorzystniejszych ofert swoim klientom. Dlatego mam taki szeroki ogląd na to, co dzieje się w tej chwili na rynku finansowym i chcę się tym z Wami podzielić. Ja na co dzień dostaję dużo maili z banków i z firm leasingowych. W tej chwili też mamy bardzo dużo szkoleń online, więc ta moja wiedza jest szeroka. A jednocześnie przez wiele lat pracowałam jako analityk kredytowy i też aprobowałam kredyty, więc z drugiej strony wiem, jak to wygląda od strony banków. Zostań ze mną i oglądaj do końca. Temat pierwszy. Pewnie wielu z Was już złożyło albo rozważa złożenie wniosku o odroczenie spłaty swoich zobowiązań, czy to kredytowych, czy to leasingowych, tak zwanych wakacji kredytowych. Pozwólcie, że będę używać tego terminu, ponieważ jest mi tak najłatwiej i najszybciej mówić, aczkolwiek zdaję sobie sprawę z tego, że on jest trochę niefortunny, bo nie jesteśmy w tej chwili w wakacyjnym nastroju. Związek Banków Polskich wydał taki komunikat, w którym zarekomendował bankom, aby umożliwiły klientom wzięcie wakacji kredytowych i umożliwiły to w formie nieodpłatnej. Komunikat ten jest rekomendacją, dotyczy zarówno banków, jak i firm leasingowych i firm faktoringowych należących do tych banków. Ale inne instytucje finansowe, będące w rękach prywatnych i nie należących do banków, też poszły na rękę klientom i też umożliwiają złożenie takich wniosków. Najczęściej wakacje kredytowe można wziąć na okres od 3 do 6 miesięcy. Każda instytucja finansowa podjęła taką decyzję, jak to zrobić, w jakiej formie, Niezależnie i w każdej instytucji finansowej wygląda to trochę inaczej. Są instytucje, które mówią, że wakacje kredytowe można wziąć tylko na 3 miesiące, inne, że aż na 6. Są takie, które mówią o możliwości odroczenia samych rat kapitałowych, a odsetki trzeba płacić. A są też takie, które umożliwiają wzięcie wakacji kredytowych na całą kwotę. Są też jeszcze inne, które na przykład przez 3 miesiące pozwalają zawiesić całą ratę, a przez kolejne 3 tylko ratę kapitałową. Więc jak widzicie, w każdej firmie wygląda to inaczej. Wnioski można składać przez bankowość elektroniczną i przez infolinię. Oczywiście można też składać w oddziale, ale dla bezpieczeństwa lepiej akurat tą formę unikać, tym bardziej, że oddziały teraz pracują w okrojonym składzie. Część z nich jest zamknięty, czy mają krótsze godziny pracy, więc rzeczywiście lepiej i bezpieczniej zrobić to w domu. Czas, kiedy oczekujemy na decyzję instytucji finansowej w tej sprawie, to jest 7 do 14 dni i bardzo dużo tych wniosków w tej chwili zostało złożonych, w związku z czym ten czas oczekiwania nie jest taki szybki. Można się spodziewać, że klienci, którzy spłacali terminowo dotąd zobowiązania, będą traktowani przez banki przychylniej, a ci, którzy mieli opóźnienia, mogą mieć odmowy. Słyszałam też niestety, że osoby, które płaciły terminowo, również dostały odmowy z jakichś względów. Tak więc jest to absolutnie sytuacja indywidualna i może się zdarzyć, że otrzymacie odmowę. W takiej sytuacji rekomenduję zwrócić się jeszcze raz do instytucji finansowej. Ja mówię instytucja finansowa, ponieważ mówię jednocześnie i o bankach, i o firmach leasingowych, i o firmach faktoringowych, więc włożyłam te firmy do jednego <laughs> worka, nazywając je instytucjami finansowymi. Jeśli braliście zobowiązanie finansowe poprzez pośrednika, to warto wrócić do niego i poprosić go o pomoc, ponieważ on zarobił pieniądze na zrobieniu transakcji z Wami i teraz powinien być tą osobą, która pomoże Wam i doradzi. Jeśli na infolinii czy w oddziale otrzymaliście odmowę, czy osoba nie jest chętna, żeby Wam pomóc, proście o rozmowę z kierownikiem, proście o rozmowę z przełożonym.
Komunikat Związku Banków Polskich mówił o tym, że taka możliwość ma być bezpłatna. Różnie to wygląda w różnych firmach. Na przykład w jednej z firm leasingowych dla tych klientów, których kryzys dotknął najbardziej, oni mają bezpłatnie, dla innych branż jest to odpłatne, ale na przykład opłaty zostały zmniejszone o połowę. W jednej z firm leasingowych usłyszałam, że klient został, czy powiedziano mu, że zapłaci połowę swojej raty leasingowej i było to aż 2000 zł. Możecie sobie wyobrazić, że ten klient był bardzo, bardzo niezadowolony z tego i dyskutował ze swoją firmą leasingową przez 2 tygodnie i koniec końców udało mu się i podjęto decyzję o udzieleniu mu tych wakacji leasingowych bezpłatnie. Także warto walczyć o swoje. Natomiast jeśli się nie uda, albo jeśli potrzebujecie jeszcze innego wsparcia, to jest taka instytucja jak Rzecznik Finansowy i tam można zwracać się o pomoc, jeśli te odpłatności będą bardzo wysokie. Należy się spodziewać, że w tej chwili dzwoniąc do Rzecznika Finansowego infolinia jest bardzo obciążona i bardzo zajęta. Ja jeszcze osobno nagram film o tym, jak prosić Rzecznika Finansowego o pomoc. Natomiast próbujcie, bo oszczędzanie swoich pieniędzy jest absolutnie warte zachodu. Ważna informacja. Osoby, które otrzymają wakacje kredytowe, nie mogą ubiegać się o nowe produkty finansowe w danej firmie. Dlatego z ewentualnymi nowymi kredytami czy leasingami będziecie musieli się wstrzymać do końca tych wakacji kredytowych. Informacje o tym, że macie wakacje kredytowe, będą przekazywane, tak przynajmniej deklaruje część instytucji finansowych, do Biura Informacji Kredytowej. Natomiast zarówno banki, firmy leasingowe, jak i BIK deklarują, że absolutnie informacja taka nie będzie miała wpływu na opinię o Was, na Waszą zdolność kredytową, na Wasz scoring w BIK-u. Druga ważna rzecz, i mówię to jako były bankowiec. Banki zawsze wolą, kiedy przychodzimy do nich przed czasem, z wyprzedzeniem. To znaczy, jeśli czujesz, że możesz mieć problem ze spłatą zobowiązań kredytowych czy leasingowych, składaj wniosek o wakacje kredytowe. Nie czekaj, aż dotrzesz do momentu, kiedy nie będziesz mógł spłacać i wtedy zwrócisz się do banku niejako po szkodzie, po fakcie. Banki tego nie lubią. Banki traktują poważnie kredytobiorców takich, którzy umieją przewidywać, działać z wyprzedzeniem. Wtedy uznają ich za dobrych przedsiębiorców, za dobrych płatników. A już najgorszą rzeczą, którą można zrobić, kiedy nie zapłaciłeś raty, opóźniasz się z nią i nie odbierać telefonu od banku. To znaczy, że unikasz rozmowy z bankiem, unikasz współpracy i unikasz rozwiązania tej sytuacji w taki sposób rozsądny. Nie rób tego. Co jeszcze można zrobić? Generalnie w takim normalnym czasie, kiedy nie ma epidemii, zawsze można poprosić o zmianę harmonogramu, czy to kredytu, czy to leasingu. Masz na pewno taki paragraf w swojej umowie kredytowej czy leasingowej. Na przykład firmy, które mają biznesy sezonowe oraz rolnicy, oni zawsze biorą kredyty i leasingi z takim harmonogramem sezonowym. To znaczy są okresy, kiedy nie zarabiają pieniędzy i wtedy te raty są mniejsze, i są okresy w trakcie roku, kiedy zarabiają pieniądze i te raty są większe. W związku z czym nie musisz w tej chwili brać wakacji kredytowych, jeśli uznasz, że przez najbliższe 3 czy 6 miesięcy chciałbyś płacić niższe raty i wiesz, że za te kilka miesięcy sytuacja się poprawi. Ale uwaga, nie sugeruj się tym, co mówi się w tej chwili, co będzie w Polsce. Ciebie interesuje tylko to, co dzieje się w Twojej branży i tylko to, co dzieje się w Twojej firmie i z Twoimi klientami. Najważniejszą rzeczą dla Ciebie przy podejmowaniu jakichkolwiek decyzji jest zastanowienie się, czy Twoi klienci nadal będą od Ciebie kupować i co jeszcze ważniejsze, czy Twoi klienci nadal będą Ci płacić, czy oni są wypłacalni. Dlatego podejmując jakąkolwiek decyzję, przede wszystkim patrz na siebie i na swój biznes, dlatego że są branże, które są bardzo mocno dotknięte przez koronawirusa, są branże, które są średnio dotknięte i są również takie w tej chwili, którym nawet powodzi się lepiej. Co jeszcze można zrobić? Jeśli nie wziąłeś kredytu albo leasingu na maksymalny okres, jaki jest to możliwe, zawsze możesz poprosić o zmianę harmonogramu w postaci wydłużenia kredytu czy leasingu. Są klienci, standardowo leasing na samochód bierze się, czy można wziąć na 5 lat. Wielu klientów bierze na 3-4, więc od razu masz ten rok czy dwa, kiedy możesz ten leasing wydłużyć i nie trzeba znowu brać wakacji kredytowych. A są również firmy, w których leasing na samochód można wziąć na 6 i na 7 lat, więc rozważ też taką opcję. Absolutnie nie rekomenduję zawieszania działalności gospodarczej. Jest oczywiście taka opcja, ale tylko dla tych firm, które nie mają żadnych zobowiązań finansowych. Natomiast pamiętajcie, że kiedy zawiesicie działalność i ją odwiesicie z powrotem, to dla banków i firm leasingowych po tym czasie będziecie uznawani jako nowo powstała firma. I nieważne, że prowadziłeś swój biznes 5 czy 10 lat, jeśli zawiesisz firmę, to po okresie odwieszenia będziesz traktowany jako startup. A dla tych z Was, którzy mają zobowiązania finansowe, absolutnie nie wolno zawiesić działalności, bo każdy z Was ma w umowie taki paragraf, że jeśli dzieją się istotne rzeczy związane z firmą, to jesteście zobowiązani natychmiast poinformować instytucję finansującą, a zawieszenie działalności jest absolutnie istotną informacją dotyczącą Twojej firmy i poinformowanie banku firmy leasingowej o tym będzie skutkować żądaniem natychmiastowej spłaty zobowiązań. Nie chcesz sobie tego robić. Po drugie, jak będzie w tej chwili z odnowieniami kredytów i z nowymi kredytami i leasingami? Jeśli chodzi o odnowienia, to wiele banków poszło na rękę klientom w taki sposób, że kredyty, to szczególnie dotyczy firm, które kończą się w ciągu najbliższych tygodni, będą automatycznie odnawiane na 2 miesiące. Część banków powiedziała też, że będzie odnawiać takie kredyty na pół roku przy minimum formalności, czyli na przykład przy pokazaniu sprawozdania finansowego za rok 2019. Jeśli jest tam zysk, jeśli nie ma tam straty, to jest duża szansa, że będziesz mieć automatycznie odnowiony kredyt na pół roku. Jak wygląda teraz sprawa z nowymi produktami finansowymi, kredytami czy leasingami? Oczywiście jest trudniej, są większe obostrzenia, natomiast chciałabym, żebyś nie ulegał takim negatywnym informacjom, które pojawiają się od różnych osób, pojawiają się w internecie. Patrz na swój biznes, biznes biznesowi jest nierówny. I to, że jakiś twój kontrahent, partner biznesowy, jakiś twój kolega dostał odmowę, nie znaczy, że ty taką odmowę dostaniesz. Scoring kredytowy i to zarówno dla klienta indywidualnego, jak i firmy, Składa się z wielu elementów i możesz się różnić od kogoś tylko jednym elementem. Ty dostaniesz finansowanie, on nie dostanie. Dlatego nie stresujmy się niepotrzebnie, tylko patrzmy tylko i wyłącznie na swój biznes i jak poradzić sobie w tej trudnej sytuacji. Oczywiście banki określiły w tej chwili branżę wysokiego ryzyka. Część banków powiedziała, że nie będzie finansować takich firm, ale część mówi też, że są wyjątki. Taką branżą jest na przykład wykluczoną transport ludzi, bo wiadomo, że transport ludzi w tej chwili nie ma miejsca. Są to też restauracje, salony fryzjerskie, salony kosmetyczne. Są to wszystkie te biznesy, które stoją i w tej chwili nie pracują. Ale przykładowo takie restauracje. Część restauracji jest zamknięta na klucz, ale część absolutnie pracuje i przygotowuje posiłki na wynos. I biorąc pod uwagę to, że siedzimy teraz w domu dość mocno i że potrzebujemy jakichś drobnych przyjemności, to chętnie też kupujemy jedzenie z zewnątrz. Ja sama w okresie ostatniego miesiąca dużo częściej korzystałam z przywożenia jedzenia niż robiłam to w przeszłości. I muszę powiedzieć, że dobry kebab w moim mieście, tam stoi kolejka ludzi i czeka na zamówienia, a ilość rowerzystów z Uber Eatsa jest na mieście ogromna, więc jeśli taka restauracja przyjdzie po kredyt, po finansowanie i okaże, że nadal prowadzi działalność, to absolutnie może liczyć na kredyt. Na pewno banki, część powiedziało to oficjalnie, część nie powiedziało, ale nie będą udzielać finansowania dla klientów indywidualnych, którzy są zatrudnieni na umowę zlecenie czy umowę o dzieło, chyba że przyniesiesz jakąś promesę od pracodawcy. Mniej mile są w tej chwili widziane umowy na czas określony. Natomiast wiele różnych zawodów, na przykład informatycy, są absolutnie nadal klientami pożądanymi. I tutaj zdradzę Wam taki sekret z mojego podwórka bankowego, z mojej branży. Bank tak najprościej można podzielić na dwie części. Z jednej strony bank składa się z działu ryzyka i tam są ci analitycy, którzy przeglądają nasze wnioski, którzy oczywiście badają branżę i którzy będą prosili nas o dodatkowe informacje i dodatkowe zabezpieczenia. I można ich poniekąd nazwać takimi hamulcowymi. Ale druga część banku to jest dział sprzedaży.
Produktem, jaki sprzedaje bank, jest pieniądz. Tak samo jak ty sprzedajesz usługi, towary, produkty. Bank sprzedaje pieniądz i nie może zamknąć swojego biznesu, bo nie ma w tej chwili ku temu przesłanek. Zwrócę Wam też uwagę na to, że wiele banków jest notowanych na giełdzie papierów wartościowych i oni muszą się okazać wynikami finansowymi wobec swoich inwestorów i absolutnie nie mogą sobie pozwolić na zaprzestanie udzielania kredytów. Z kolei ci sprzedawcy będą się starali właśnie każdego klienta, który rokuje na to, żeby otrzymać kredyt, będą go wspierać. Więc to nie jest tak, że w tej chwili się kredytów nie udziela, absolutnie się udziela. Nie słuchajcie tych, którzy straszą, bo nie powinniśmy się w tej chwili straszyć, tylko powinniśmy się wspierać. Jakie jeszcze obostrzenia mogą się pojawić? Generalnie wiadomo, że analitycy zawsze mogą poprosić o dodatkowe dokumenty i dodatkowe zabezpieczenia. W tej chwili będą po prostu częściej z tego korzystać. Co nas może spotkać? Właśnie możemy zostać poproszeni o więcej informacji, o więcej dokumentów. Przy leasingach może pojawić się zabezpieczenie w formie weksla tam, gdzie dotąd jej nie było. Jedna z firm dla autobusów, które są w tej chwili trudniejszym przedmiotem leasingu, żąda zabezpieczenia w postaci kaucji gwarancyjnej, zabezpieczenia 3 rat leasingowych spłaty do przodu. Ta kaucja gwarancyjna to jest taki zablokowany depozyt. Jest dłuższy okres, kiedy otrzymamy odmowę, kiedy znowu można się ubiegać o kredyt czy leasing. Zmniejszone zostały kwoty kredytów niezabezpieczonych. Także to są te rzeczy, które w tej chwili mogą nas spotkać. Na przykład Nestbank całkowicie wycofał się z finansowania klientów indywidualnych, ale absolutnie udziela finansowania przedsiębiorcom. To z tych takich, powiedzmy, trudnych informacji. Natomiast co z dobrych informacji? Rząd wprowadził, czy udzielił jakby więcej środków Bankowi Gospodarstwa Krajowego. Jest to państwowy bank, który wspiera banki komercyjne i wspiera przedsiębiorstwa w zabezpieczaniu kredytów w formie gwarancji. To się nazywa gwarancje BGK. I banki komercyjne, prywatne mają podpisane umowy z BGK. Nie wiem, czy wszystkie, ale duża część tak. I w tej chwili jest możliwość, aby zabezpieczyć kredyt, który dotąd nie był zabezpieczany, nie było takiego wymogu. Gwarancje BGK zabezpieczają aż 80% kwoty kredytu, czyli chcieliśmy 100 tysięcy, bank dzisiaj nie dałby nam 100 tysięcy, ale w 80% ten kredyt może być zabezpieczony gwarancją BGK, więc go dostaniemy. Dobra rzecz jest taka, że do końca roku te gwarancje są bezpłatne, bo normalnie są one płatne poniżej 1% rocznie. I kolejną bardzo korzystną rzeczą jest to, że w ostatnim czasie dwa razy zostały obniżone stopy procentowe. WIBOR jest to stawka referencyjna, wobec której banki ustalają oprocentowanie kredytów, obniżył się do najniższego poziomu w historii Polski, w związku z czym nowe kredyty są tańsze, a obecni kredytobiorcy będą mieli obniżane raty, więc to też jest duży plus. I myślę, że teraz bardziej niż kiedykolwiek warto korzystać z doradców finansowych, bo możesz pójść do 3 banków i dostaniesz odmowę, bo przypadkowo wybrałaś właśnie te, które są bardziej konserwatywne. Ja z racji tego, że na co dzień spływają informacje od banków, który bank co finansuje, a czego nie finansuje, będę w stanie lepiej Ci pomóc i wybrać taką instytucję, żebyś to finansowanie, jeśli je teraz potrzebujesz, dostał. Warto więc korzystać w tej chwili z pośredników finansowych. Trzeci temat dla obecnych leasingobiorców. Instytut, który bada sprzedaż samochodów, Samar, kilka dni temu opublikował informację, że dramatycznie spadła sprzedaż samochodów, ponieważ rejestracje samochodów znacznie spadły. Znaczy sprzedaż samochodów jest mierzona takim wskaźnikiem jak ilość rejestracji. Oczywiście jest prawdą, że spadła sprzedaż samochodów. Natomiast ten wskaźnik w tym momencie jest absolutnie nieadekwatny. W tej chwili wiele wydziałów komunikacji nie pracuje albo pracuje w ograniczonym zakresie. Ja też dostaję dosłownie co drugi dzień informacje o tym, co dzieje się w wydziałach komunikacji. I o ile nowe samochody i importy jeszcze są jakoś rejestrowane, chociaż w zwolnionym tempie, o tyle jest bardzo duży problem z samochodami używanymi, z rekordzistą Wydziałem Komunikacji w Gnieźnie, który Daje termin na rejestrację takich samochodów 30 dni i podobnie Wydział Komunikacji w Katowicach też aż 30 dni. W wielu wydziałach komunikacji wygląda to tak, że wrzuca się dokumenty do urny i one tam czekają w kwarantannie, w związku z czym te rejestracje są bardzo, bardzo mocno opóźnione. Część wydziałów komunikacji zaczęła czy zaczyna powoli pracować, ale jeszcze 2-3 tygodnie temu nie pracowało bardzo wiele z nich. Był taki moment na początku koronakryzysu, że raptem dwa wydziały komunikacji rejestrowały, dwa w Polsce rejestrowały samochody używane. Warto uzbroić się w cierpliwość, czy to czekając na rejestrację, czy czekając na akceptację Twojego wniosku o wakacje kredytowe. Dzisiaj w instytucjach finansowych szybko nie załatwi się prawie nic, chyba że nieduży kredyt w Twoim banku, w którym masz rachunek. Wtedy jest szansa, że być może uda się go załatwić szybciej. Temat czwarty. Cyberprzestępczość. W związku z tym stresem, który w tej chwili jest i takim strachem, który odczuwają ludzi, wielu przestępców bardzo się uaktywniło i znajdziecie o tym informacje na stronie dosłownie każdego banku, że przychodzą do nas zarówno maile, jak i SMS-y, jak i wiadomości na Facebooku, takie typowe z prośbą od znajomych o kod BLIK, gdzie ktoś wkrada się na konto naszego znajomego, podszywa się i prosi nas o BLIK po to, żeby ukraść pieniądze z naszego konta. Absolutnie nie reagujcie na takie wiadomości. Być może wasze skrzynki są zawalone informacjami takimi, jakie otrzymuję też ja, że oferuje się maseczki i oferuje się płyny dezynfekujące. Są to często firmy, które mają siedzibę poza Polską i kiedy zapłacisz im pieniądze, żeby kupić te produkty, nigdy ich nie dostaniesz. W związku z czym absolutnie nie kupujmy dzisiaj niczego od sklepów internetowych, których nie znasz, które nie mają licznych pozytywnych opinii i szczególnie tych z zagranicą. Ja sama wczoraj natrafiłam na coś, co mi się spodobało i zaczęłam szukać informacji o tym sklepie i znalazłam na Facebooku fanpage, że jest to sklep nieprawdziwy, nieistniejący i część ludzi złapała się na to, że zapłaciła za towary i nigdy ich nie dostała. Podobne doświadczenie mam i niestety kupiłam kiedyś w Polsce w takim sklepie i straciłam 200 zł, więc absolutnie tego nie róbcie. Są również SMS-y czy strony internetowe, maile ze stron internetowych, które do złudzenia przypominają strony różnych ministerstw czy strony rządowe. Mają w swoich nazwach czy skróty org, czy gov, na przykład, że są zalecane szczepienia przeciwko koronawirusowi i że jeśli chcesz się zaszczepić bez kolejki, wpłać 70 zł. Albo że NBP zabiera nasze pieniądze z banków i jeśli chcesz uratować 1000 zł gotówki, to kliknij w link. Lub prośby o instalację aplikacji na telefon zwiększających bezpieczeństwo telefonów. Wiecie, teraz jest taki okres, że trzeba nauczyć się słuchać swojej intuicji. Jeśli przejdzie Wam przez myśl, że coś jest nie tak z tą wiadomością albo z tym SMS-em, że to jest dziwne, albo że znajomy pisze do nas taką polszczyzną, jaką nigdy nie pisał, to jest to absolutnie podejrzane i nic nie wysyłaj, w nic nie klikaj. I to wszystko, co przygotowałam na dzisiaj. Mam w kolejce całkiem sporo tematów z branży finansowej, o których chcę nagrać kolejne filmy. W pierwszej kolejności nagram film o tym, jak możemy pozyskać gotówkę, bo jest ona dzisiaj bardzo pożądana, szczególnie dla przedsiębiorców. Nagram film o leasingu zwrotnym, o możliwości dostania finansowania z Unii Europejskiej. Jeśli chcesz dostać powiadomienia w sprawie tych filmów, kiedy już będą gotowe, kliknij przycisk subskrybuj i koniecznie kliknij dzwoneczek obok. Jeśli uważasz, że to, co dzisiaj usłyszałeś, jest wartościowe, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz albo podaj dalej, być może komuś z Twoich znajomych to pomoże. A ja dziękuję za uwagę, dziękuję, że zostałeś do końca i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!